Jestem Typowy Zadymiarz i dzisiaj będziemy sobie grać w Brawl Stars. Mówię to ciągle, ale mi to się nie nudzi. Wam, mam nadzieję, też. No i w każdym razie, no, w każdym razie już niestety niedaleko do szkoły, więc niestety można już łatwo policzyć, ile dni jest do szkoły. Już po wakacjach niestety ten piękny czas minął. Ja w ogóle przez przypadek wybrałem nagrodę, ale chyba nawet nie grałem jeszcze z wami nigdy w nagrodę, więc pogram. Grałem tylko w Showdowna, tak, dokładnie. No więc teraz pogram z wami. Dokładniej, no. Dobra, w każdym razie ja chciałem was zaprosić na mojego... A nie. No właśnie. Nie zaproszę was na mojego Discorda dzisiaj, bo niestety ktoś mi go zepsuł, admin. Nie będę mówić, który, nie będę już aż taki niemiły, ale ktoś mi go zepsuł, więc niestety nie powiem tego, żeby was zaprosić na Discorda, ale już robię nowego, więc o ja się. Więc możecie czekać już na nowego Discorda. Jak się niepokoicie, czemu Discord zniknął, co się stało z nim, to już wiecie, ktoś go popsuł. W każdym razie, z tego co widzę, to chyba wygramy tą rundkę. Więc no, dobrze. <laughs> Ogólnie nawet totalnie nie randomowo wybierałem. Nawet nie wybierałem tego ja, ale po prostu <laughs> zacząłem grać, więc tak mi się wybrało. I gramy sobie w nagrodę. Dobra. Tak samo Bula też wybrałem to przez przypadek. <laughs> Ale dobra. W każdym razie dzisiaj jakoś mi się chce bardzo nagrywać, więc no. Więc postanowiłem, że nagram dla was i nagrywam. A w każdym razie teraz, kiedy to wrzucam, albo nie wiem, pewnie już jest szkoła, albo nie. Nie mam pojęcia, albo za niedługo będzie. Nie wiem. Ale w każdym razie po prostu, no. Po prostu jest dobrze. Żebyście wiedzieli, że jest dobrze wszystko. Więc dobra. Właśnie jak mówiłem, Discord został popsuty, a miałem nagrywać właśnie miałem nagrywać tego z Discordem, ale niestety padł, więc no cóż, co poradzisz, jak nic nie poradzisz. Zagramy sobie w zbiór klejnotów, gdzie weźmiemy sobie Bibi. No i okej.
Okej, gramy sobie. Ogólnie jakbyście chcieli nagrać z kimś, to napiszcie mi, z kim bym miał nagrać, to ja się postaram nagrać z tym kimś, ale nie obiecuję, że ten ktoś będzie, bo niestety, no cóż, nie jestem taki popularny, ale no, dobra. Jak zostawicie suba, to może będę, bo naprawdę zobaczcie, ile osób mnie nie subuje, ile osób mnie ogląda, a ile mnie subuje. Naprawdę, patrzcie. Widzicie, ich jest mega dużo, dużo osób nie ogląda, ale dużo osób mnie nie subuje. O matko, i przy okazji zbamboliłem ulta i mnie wywaliło z gry na chwilę, ale nieistotne, naprawdę. Mega dużo osób nie ogląda i nie subskrybuje, a gdybyś ty właśnie zostawił teraz suba, to naprawdę byłoby mi bardzo miło. Ciebie to nic nie kosztuje, a dla mnie jest fajnie. Więc bym ci był bardzo wdzięczny. I niestety <laughs> zbamboliłem. Tak jak ja to tam mówię. Mam nadzieję, że zaraz oni to nie zbambolą. Dobra, Nita. O ty, o ty gnoju, o ty gnoju. O ty gnoju! O nie. Teraz ja tu fatalnie zbamboliłem, ale nieważne. O! Dobra. Aha, fajnie. Kurde, taka reakcja. Myślałem, że to my już wygrywamy, a tam lipa. Lipton. Poczekaj, tu ktoś był? Tu ktoś był? Nie! Tam jest! Nienawidzę ich! Nie! Przegraliśmy, niestety. Ale dobra, w każdym razie zagramy sobie teraz. Nie wiem, co jest. Zagramy sobie albo w piłkę, albo w oblężenie. Oj, sorry, teraz nie, bo nagrywam. Dobra, otwieramy sobie skrzyneczkę. No i okej, bierzemy oblężenie. Weźmiemy sobie, co wziąć na oblężenie? Rico. Bierzemy sobie Rico. Ogólnie nie wiem, czy przypominałem, ale możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika, byłoby mi bardzo miło. Bardzo, bardzo miło. Więc dobra. Stepan, co ty robisz? Makro. Stepan makro, dobra. Stepan makro są... Makro chyba chodzi często do makro. Kurde, głupia Jessie. Kiwi. Kiwi 04. Kiwi 04.
Lubię kiwi. W sensie no, lubię normalne kiwi, nie kiwi w grze. Ale wiecie. Ale wiecie. Dobra, o nie, mają bota. Tak się rozgadałem, że w ogóle dobra. Że tak nie orientowałem się w ogóle w grze. Tylko gadałem do was ciągle i ciągle. Dobra, ten bot chyba zginie zaraz, proszę, zabijcie go. <gasps> 19%? Co tu się odwala? Tak nie może być, proszę państwa. Proszę państwa. O ty, o ty, o ty, o ty. Okej. O nie. Dobra. Z tego co widać, niestety dzisiaj jest jakoś mamy słabego skilla do nagrania. Albo słaba ekipka nam się trafiła. Chyba to drugie. Ale okej. W każdym razie to już by była chyba nasza ostatnia gierka. Oh my goodness. Tylko nie to. Dobra, już po nas. Dobra, więc w każdym razie dziękuję Tobie za oglądanie. Przypominam o łapce w górę, subskrypcji mojego kanału i dajcie komentarz pozytywny, niepozytywny. Napiszcie w komentarzu coś miłego. A, i napiszcie, czy chcecie, o jacie, jak to się nazywała ta gra? Ta nowa gra od Supercella, Matko Boska. Poczekajcie chwilkę. Ta gra się nazywała Rush Warsy. Czy chcecie Rush Warsy? Napiszcie mi. Jak tak, to jak chcecie poradnik, jak zainstalować Rush Warsy, to napiszcie mi koniecznie w komentarzach. Albo też napiszcie, czy chcecie ogólnie Rush Warsy, żebym nagrywał. Jak tak, to ja wam będę nagrywał Rush Warsy. Jak ktoś nie wie, to jest nowa gra Supercella, która wyszła niedawno. A ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Cześć i pa!